No cześć, witam was ponownie na moim materiale z kolejnego luźniejszego filmiku. Yy, tym razem wytestujemy sobie, tak sobie pomyślałem, w sumie czemu by nie, Garena pod yy, obrażenia, panie, yy, krytyczne. Bo nie wiem, czy widzieliście, ale to jakieś tam też zmiany zaszły i sobie myślę, kurde, kiedyś, kiedyś to działało, nie? A jak teraz? No zobaczymy, nie? I są, i... Jest jakiś, jest jakiś itemek. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, ale kurde, weź, weźmiemy go. I lecimy na linię. Yy, lecimy na linię, prawda? I zobaczymy, jak to wygląda. No. No i, i tyle. Gramy na Dianę. Yy, ciekawe będzie, bardzo będzie ciekawie. Yy, ona od razu we mnie wjechała. Yy... O, ja chyba jestem martwy, nie? Albo... Oj, prawie... Pra, prawie ją zabiłem. <laughs> Gdyby nie ten... Jak to się mówi? Gdyby nie ten... Kurde, gdyby nie ten Ignite, nie? Prawie bym ją zabił. A dobra, nieważne. Teleportujemy. Yy... Dużo straciłem? No, zabiła mnie, no i tyle. Ale nieważne, będziemy maksować sobie yy... E. Pójdziemy w, w ten pierwszy nowy item, potem pójdziemy w Infinity, yy, potem w jakieś inne adeki. I tyle. Ona na przykład, widzicie, ona na przykład, yy, no ona, Jezu, kobieto, zostaw mnie. Zostaw mnie, powiedziałem. Boże, muszę uciekać. Ja już znów zmarłem. Co za głupie babsko, będzie mnie prześladować. Co to w ogóle daje? Sprytności. Okej. Brzmi legitnie, fajny item. Dobra, wracamy. Druga rędka. No niestety ona kupiła bardzo dużo, więc nie pozwoli mi puszować. Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze się odkujemy. Będziemy się grać troszeczkę wolniej. Być może zbejtować ją y, pod... Też nie, ona nie wzięła kanona. Yy... Dobra. Dobra, jest gitara, piąty level. Czy ona tu stoi w krzaku? Nie. Czy ona stoi tu w krzaku? Nie.
Nie wiem, gdzie jest. Gdzie jesteś? Ona możliwe, że poszła się cofnąć, więc ja to szybko spuszuję. Czy ja dam radę wziąć plate'a? O Jezu, wziąłem. Dobra, uciekamy. O kurde. Czy wy to widzieliście? O, tu jest Trundle, poczekamy na jego... A nie, odpuścił. Chciałem powiedzieć, że poczekamy na, na jego pilara. Ech, czy ja się muszę cofać? W teorii by się przydało. Bo wziąłbym to, wziąłbym to i Pindalo z powrotem na topa, nie? Jakby kurde, teraz te powroty są takie bardzo szybkie. I, i... I w ogóle. Więc patrzcie, no ja nic nie tracę praktycznie, nie? Jakby... O, minus jeden kanon. Dobra. Eee, jakby ona się wypstrykała... Eee, jakby... Dobra. Troszkę... Eee, no troszkę ten... Ja mam regen zresztą, ona, ona niewiele tutaj będzie mogła zrobić. Yy, fajnie by było tutaj, o, wziąć sobie tego. Mm. Aj. No ale dobra, no. Dorwała mnie, nie? sześćdziesiąt to się sprzeda, więc nie. No. Bruiser, tak zwany bruiser, nie bruiser. Asasyn bardziej. Ale spokojnie, ja się jeszcze zemszczę, nie? Dorwiemy konkretnie itemek czy coś, to, to będzie git. No. Bo na razie to niestety no ma tą przewagę i nie za bardzo mam jak to ograć, prawda? Ona w ogóle jest bez many. Ja bym ją tam w ogóle... Aha. Ona się cofnęła. Yy... Ona się cofnęła. Dobra, sto cztery. Ona się czy się nie cofnęła? Cofnęła się, no musiała. O Jezu. Nie wiem, czy ja zdołam to. Ona tu zaraz wróci, nie? Ja coś czuję, że ja tutaj zginę. Dobra, ja spierdzielam. Yy, spierdzielam, bo ja mam całe, yy, mam, mam cały item w bazie. Mam przewagę C S u, dziwne.
Pyk i teraz idziemy w tego kolegę. O. Lecimy, nie? Lecimy, przyda nam się. Mam już czterdzieści procent krytycznych obrażeń. Dobrze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To nam na pewno y, da dużo. Na razie będę pozwalał jej się, że tak powiem, yy, wypuszowywać. Yy, czemu by w sumie nie? Nie wiem, czy nie maksować sobie drugie W szczerze, albo dam czy jakieś, nie wiem, trzy punkciki w W, nie? Na razie nie ma co się bić. Ona ma zonię na mojego, na mojego ulta. Lecz, tak jak mówię, yy, nie, niewiele to pomoże. Yy, ja na pewno będę chciał Merkurki wziąć. Yy, bo w sumie, no Jezu, ona mnie może yy, pod wieżą, nie? Ja to muszę tutaj naprawdę bardzo ostrożnie grać. Mm. Dawaj mój regen! Liczę na ciebie. dziewięćset pięćdziesiąt potrzebuję. No dobrze, dobrze. Ile dostaję? osiem i osiem. Może byśmy maksowali tymczasowo? W sumie, czy to jest takie złe? No jestem w dupie, prawda? Yy... Jestem w dupie, ale... Ale... No! Dobra, spaliła się. Yy... Dziękuję. Prawda? Dzięki temu udało się nadrobić. Łup! Nie wiem, z czego ja tak biję, ale z czegoś biję. Dobra, bijemy dalej, nie? Chociaż ja bym... Ja bym dał się temu... No niech ona straci po prostu farmę, no niech ona... O, cholera jasna. Uff. Fucking shit. Dobra, martwy jestem. Deluxe, nie? Ale mamy tak. Buty. Coś takiego. I wracamy, nie? No, to się przyda. I... Czy ja zdążę się... Chyba zdążę. Nie, chyba nie weźmie mi towera. Jednak może weźmie. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie. Ale ja już lecę. O, już jestem. Yy, już lecę. O! To był dobry trade. E! Nie był wcale taki zły ten trade, nie?
To nie był wcale zły taki trade. Zaraz mam znowu ulta. Tu się troszeczkę ja się wyleczę. Czy ona się cofnęła? Wydaje mi się, że się chyba cofnęła. Magara ma to do siebie, że wiesz, że potrafi się z tej pasywki wyleczyć i nawet jak jest plecy, to widzicie, co się dzieje, nie? Dobra. Pewnie jestem martwy, ale ten, ale chyba uciekniemy, nie? Jakby spoko, nie? To jest, wiecie. Możliwe, że stracę plate'a? Albo całego towera. Hmm. Kurde, no. No nie, nie mogę sobie na to pozwolić, nie? Eee... Więc wiesz. Nie mogę sobie na to pozwolić. Ona mnie rozwali, nie? Kurwa mać. Mogę od razu się w nią wbić. Mogę od razu, no trudno, nie? No tak, taka już jest Diana. Więc... Ale to jest normalik, wiesz. Będziemy... Będziemy sobie to wszystko testować. To mi tutaj jakieś przychodzi. Główienka totalne. I tak jeszcze za, po, po... To jest. A jak się rozkręciła? Ale dobra, ciśniemy. Ciśniemy tam. Łup. Biegniemy tam deluxe, nie? Biegniemy. Nie ma co, nie damy się jej cofnąć. Mm. Myślę, że do dwóch itemów. No bo ona ma teraz przewagę, nie? O Jezu, minus jeden kanon. Boże, ja zmisowałem chyba z tysiąc kanonów dzisiaj już, naprawdę. siedemset dwadzieścia pięć. Eee. Same kanony w ogóle tutaj idą, nie? Dobra, cofamy się po drugi item. Prawda? Okej, co dalej? To może być też dobre. Chociaż, poczekaj. Musi być równowaga. Nie no, kuźwa, co robisz? Kup to. Ale też... Yy, gdzie jest ten item? Wkłada się go... O jest. Tu. Tutaj. O.
Tak pójdziemy, nie? Bo ona trochę bije. Trzeba ją, wiecie, zredukować do zera. Gdzie Diana ma dwa i pół itema. I ja mam niestety tylko dwa. Ale pięćdziesiąt procent szans yy, na sekunda.
Przeciwnik dominuje.
Dobra, wróciłem, musiałem odebrać telefon.
Zniszczono twoją wieżę.
Musiałem odebrać telefon, więc wróciłem. Yy, co tu się dzieje? Nie wiem. Yy, ale się dowiem. Zabiliśmy jednego. Yy, zabiliśmy drugiego. Garen pokazuje pazurki. Tak jest, bratku. Szybko cofamy, bo mamy prawie cały item. I <laughs> zaraz ziomeczek do mnie wpada, co jest niefortunne. Myślałem, że zdążę to wszystko ugrać, ale jednak nie. Ale nieważne. Idziemy na topa. Idziemy na topa. Yy, dofarmimy się. O Jezu, teraz to już w ogóle totalnie koszę, nie? Ja myślę, że to będzie taki moment, że ja w nią wjadę i będzie koniec. Mamy trzeci item. A dalej nie ma. Widzę ją tam jeszcze jest. To jest w ogóle Trundle, nie? Że chyba jeszcze ją tam widzę. I dobra. Odpuścimy. Yy, pobiegnę tam. Ty, albo poczekaj. Tu przyjdzie troll? Thunder? Nie, Trundle się cofa. Ale widzę Ahri. Nie ma tu Ahri, myślałem. Nie, nieważne. Yy, zajebałem się. I spanikowałem. Dobra, i lecimy dalej w krytyka. Teraz weźmiemy ten item. Prawda? Bo jest dobry. I idziemy tutaj, na dół. Więc będzie... Będzie potężnie, nie? Będzie potężnie. Dobra, ona wsłużyła klatkę. Więc prawdopodobnie... Yy, nie dogonię jej.
Ale to jest ok, nie jest tak źle. Yy, tam jest jakiś smok. Czy ona tutaj ma wizję? Chyba nie, ona jest jakaś głupia. Patrz, jakie obrażenia, nie? I dziękuję. trzysta A D mamy, no i dobra. Dalej się kręcimy, mamy trzy pięć, pomału się odkuwamy. Pasywka już naprawdę będzie nas... Znaczy, pasywka, no... Leczy jak leczy, ale słuchajcie, zawsze to są jakieś ilości, nie? Biegniem! Biegniem! Pyk! Dziękuję. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Double kill! Dobrze, kuźwa! Kryt Garen działa! No. Eee, spróbuj powiedzieć, że nie. I wracamy się po cały item. Mam nadzieję, że mi nie cofnie Ricola. Proszę, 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 nie. Dobrze. Teraz pytanie, co jeszcze złożyć pod tego krytykala? Co daje? Yuntal? Może to? Kolektor nie, to też nie, to też nie. Shieldbow może. Ej, Shieldbowa może byśmy złożyli? Nie mam many. A to? Pod dystans do wroga to raczej nie. Navori też nie. Shieldbow jest zablokowany.
Sojusznik pokonany.
Chyba to. Pod bombę, nie? Nie wiem, czy dobrze się składam, czy nie, ale patrzcie, jaka ten. Ja tutaj idę. Jaka farma. Wszystko to moje. Yy. No dobra. Koleżanko, i ty się tak nie możesz bić. Yy. No i tyle. Mówiłem, że tak będzie, słuchajcie. Mówiłem, że tak będzie. Yy, ty nie, ty nie masz szans mnie dogonić, kolego. Jakby... Yy, dobra. <laughs> Ale easy. <laughs> No dobra, nieważne. Ja wiem, że to jest normal, więc to pewnie yy, poziom naprawdę uwłaszczający i w ogóle, ale... Leci klatko! Pyk! Po klatce. No i dobrze.
Ale już wiemy, że robimy ją jeden na jeden, nie? Ej, poczekaj, bo ja bym chciał jednak y, dofarmić. Ja bym chciał jednak dofarmić. Ile mi brakuje? trzy tysiące dwieście. No jeszcze trochę mi brakuje, nie? Jest za kogoś shutdown? Nie. Ale weźmiemy sobie Reda, zaopiekujemy się nim. Dobra. I teraz patrz na to. Siema! Pyk! Dziękuję. Cofanko, cofanko. Po ostatni item mamy full build. Tak jest. I idziemy się sprawdzić, nie? Na potkę mnie nie stać, ale idziemy się kurde sprawdzić. Ja chcę się pobić. Tutaj lecimy. Ja chcę się kurde sprawdzić. Ja pierdzielę, ale obrażenia robimy. Pyk! Dobrze! Proszę bardzo! <laughs> Jakie obrażenia! Dobra, kończymy to, kochani. Kończymy tą giereczkę. Szybka giereczka, szybki stomp yy, i nie ma co przedłużać. Spin Garen wraca do łask. Po kolejnym materiale, po tym materiale zostaw komentarz, subskrypcję, lajka i widzimy się w kolejnym materiale.